Pewnie w pierwszym meczu dostaniesz Michała Nowakowskiego do popilnowania. Jak ci trafi pierwszą trójkę sprzed nosa, to nie będzie ciekawe.
Nie, nie trafi. No. Zrobię wszystko, żeby rzucił jak najwięcej airboli, albo żeby w ogóle nie spojrzał na kosz, bo wiem, że jest świetnym strzelcem, był najlepszym strzelcem u nas w drużynie. Wiem, że potrafi nawet z 8 metra trafić bez problemu, także na pewno się skoncentrujemy, żeby nie wykorzystać swoich największych atutów.
To kto jest większym drapieżnikiem, Pantera czy Wilk?
Oj, będzie niezła walka, ale <laughs> no Pantera. No.
Siema, ja właśnie widziałem twoje wideo, jak opowiadałeś o mnie, jak mnie zatrzymasz, jak rzucę kilka airboli. Sytuacja będzie trochę inna, bo wiem, że jesteś świetnym obrońcą. Jest mi bardzo miło z tego, co powiedziałeś o mnie, ale w tym meczu będzie tak, że ja ci trafię kilka trójek prosto w twarz, in your face, więc przyjmiesz to. A które zwierzę jest bardziej drapieżne? W tym momencie wydaje mi się, że są to wilki. O, pozdrawiam.